Teatr Polski w Warszawie, to właśnie tu za kilka minut rozpocznie się wielka gala Mistrzów Sportu, podczas której poznamy 10 najlepszych sportowców Polski 2011 roku. Jacek Kurowski, dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie. To jest specjalne wydanie wiadomości, bo i okazja jest specjalna i całkowicie wyjątkowa. Sala Teatru Polskiego powoli się zapełnia. Widzę, pierwsze gwiazdy sportu już zasiadają na swoich miejscach. Początek gali o godzinie 20:15 w Jedynce. Dziś poznamy zwycięzcę 77. plebiscytu Przeglądu Sportowego i Telewizji Polskiej. Dziś dowiemy się, do kogo trafi złoty czempion. Los sportowców rywalizujących o to wspaniałe wyróżnienie zależy tak naprawdę od państwa, bo podczas samej gali będzie można wciąż głosować na swoich wybrańców. Justyna Kowalczyk pierwsze miejsce, Tomasz Gollob miejsce drugie, Adam Małysz trzecie. Tak wyglądało podium w zeszłym roku. W tym konkurencja jest naprawdę mocna. O państwa głosy wciąż walczą i wciąż na nie liczą. Między innymi tenisistka Agnieszka Radwańska, tyczkarz Paweł Wojciechowski, pływak Konrad Czerniak, siatkarz Bartosz Kurek, piłkarze Jakub Błaszczykowski i Robert Lewandowski, przedstawicielka kolarstwa górskiego Maja Włoszczowska i wiele innych gwiazd sportu. Wśród nich jest oczywiście Justyna Kowalczyk. Jeśli Justyna Kowalczyk zdobędzie trzeciego złotego czempiona, jeśli znowu wygra plebiscyt, jeśli to będzie jej trzecie wyróżnienie z rzędu, to trzeci raz z rzędu tego wyróżnienia osobiście nie będzie mogła odebrać, bo Polka wciąż walczy i to jak w Tour de Ski. Dziś znokautowała Marit Bjørgen, wygrała bieg na 10 km techniką klasyczną i odzyskała prowadzenie w cyklu. O tym z Val di Fiemme Sebastian Parfianowicz.
Triumfująca Kowalczyk, niedowierzająca, wyczerpana Bjørgen. Ich twarze mówiły wszystko. I jeszcze te słowa na mecie.
Walka była bardzo dobra, ale nie musiałam zdać siebie 110%.
To był bieg marzenie. Kowalczyk wygrała obie premie czasowe, a potem rzuciła Bjørgen szaleńcze wyzwanie. Wielka Norweżka na ostatnim zakręcie z trudem trzymała się na nartach.
To prawda, dziś to był nasz pojedynek. Justyna była bardzo mocna.
Polka wróciła na szczyt Tour de Ski, prowadzi 11,5 sekundy przed Bjørgen. Jutro wspinaczka, ostatni etap, ostatni pojedynek. Kto wygra?
To nie jest trudne pytanie. Nie mam wątpliwości. Na 100% Kowalczyk.
A jakby ktoś się obawiał, czy starczy jej sił. Dziś raniutko przed zwycięskim startem Polka trenowała jeszcze na Alpe Cermis, jako jedyna ze wszystkich zawodniczek. W 10 dni przebiegły wspólnie 60 km, ale o wszystkim zadecydują te ostatnie, te, które śnią im się nocami. Tu jutro w samo południe poznamy zwyciężczynię Tour de Ski. Z Alpe Cermis dla sportu Sebastian Parfianowicz.
Jutro o 12:20 ostateczne rozstrzygnięcie. Jutro będziemy wiedzieli, czy Marit Bjørgen, czy Justyna Kowalczyk, która z nich wygra w Tour de Ski. A teraz wracamy do plebiscytu. Jakub Giermaziak i Jarosław Hampel to przedstawiciele sportów motorowych, którzy znaleźli się wśród nominowanych. Być może za rok w tym gronie będzie Krzysztof Hołowczyc, który wspaniale radzi sobie w rajdzie Dakar.
Na starcie kierowca Orlen Teamu tracił do Stefana Peterhansela ponad 4 minuty. Dziś ta różnica jeszcze się najprawdopodobniej powiększy. Za półmetkiem Francuz był od Hołowczyca szybszy o ponad 3 minuty. Nieco mniejszą przewagę nad Polakiem miał Robby Gordon. Miejsce w czołowej 50 utrzymuje Adam Małysz. Wczoraj remis z Islandią, dziś porażka z gospodarzami. Polscy piłkarze ręczni przegrali z Danią 30-31 w turnieju Total Credit Cup. Ostatnim sprawdzianie formy przed Mistrzostwami Europy. Gola dającego wygraną rywale zdobyli 4 sekundy przed końcem meczu.
4 lata temu drużyna piłkarzy ręcznych otrzymała miano drużyny roku i trudno się temu dziwić. W tym roku to wyróżnienie trafi do reprezentacji Polski siatkarzy. Z kolei trenerem roku zostanie Marek Cieślak. On otrzyma to wyróżnienie, który polskich żużlowców doprowadził do trzeciego z rzędu złotego medalu Mistrzostw Świata. A obok mnie jest Włodzimierz Szaranowicz, dyrektor TVP Sport. Dobry wieczór.
Dobry wieczór Państwu, dobry wieczór.
Wciąż nie wiemy jeszcze, kto wygra plebiscyt Przeglądu Sportowego Telewizji Polskiej, ale tak naprawdę ta gala to oczywiście wielkie emocje, ale także ogromne widowisko.
Ogromne widowisko i reżyser Jacek Kieńcik powiedział, że to będzie widowisko, którego jeszcze w telewizji polskiej nie było. Przede wszystkim myślę o tym, że pod względem scenografii niezwykłej, rzeczywiście zjawiskowej, to wszystko jest nasycone emocjami, takim fantastycznym klimatem sztuki, który jest podobny do sportu. Powiem tylko Kaja, Marcin Wyrostek, Ania Głogowska, Jan Kliment. Naprawdę będzie bardzo piękne widowisko. Proszę zostać z nami.
Będziemy mieli na pewno dreszcze, ale one również się pojawią wtedy, kiedy będziemy ogłaszali zwycięzców tego plebiscytu. Gdybyś miał tą trójkę, Włodku, takich naturalnych ewentualnie, no może inaczej. Czy będzie niespodzianka, czy nie? Może tak.
Znaczy trudno o niespodziankę. Dzisiaj wiadomo, co było pod Alpe Cermis. Wydaje mi się, że Justyna Kowalczyk jest gwiazdą wielkiego kalibru. Wielkiego kalibru. My mieliśmy takie gwiazdy w sporcie, one wygrywały niejednokrotnie, bo przecież zwycięzców wielokrotnych plebiscytu w ostatnich latach, nawet można powiedzieć, że się stworzyły takie cykle, ciągi. Mieliśmy wielu. Myślę, że po roku olimpijskim, po roku Mistrzostw Europy w Polsce wybór będzie jeszcze większy.
Dziękuję bardzo. Włodzimierz Szaranowicz, dyrektor TVP Sport, a my zapraszamy już teraz Państwa serdecznie wspólnie na galę Mistrzów Sportu w Jedynce już o 20:15.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.